Witam wszystkich, cześć, uszanowanko. Co tam słychać ciekawego u Was, jak tam minął tydzień? No, ja tutaj chciałbym Was wszystkich pozdrowić na początku i podziękować Wam bardzo za to, że tam wspieracie mnie też w komentarzach i miłe te komentarze też od Was tam są, na maile piszecie, dzwonicie, pytacie, interesujecie się, super, to miłe. Bardzo chciałbym Was tam pozdrowić wszystkich, nie będę tu wyszczególniał kogo, także do wszystkich dziękuję jeszcze raz za wszystko. Dzisiaj puścimy kawałek o 60, kolejne tam sprawy związane z rozbiórką i montażem już, składaniem, że tak powiem, na nowych częściach. Wiadomo, filmy są z lekkim opóźnieniem, ale wybaczcie mi, no jestem sam, ogarniam to wszystko sam i no nieraz jest tak, że nie mam czasu, żeby Wam po prostu to wszystko poskładać i puścić, więc robię to wtedy, kiedy mam wolny czas, bo wiadomo, rodzina, dzieci, firma i to tak wiecie, jak to jest, nie? Człowiek zbytnio też nie ma kiedy. Wczoraj miałem fajny dzień, był wypad po pewne rzeczy, tam napisałem na karcie społecznościowej, no wielu Was zgadło, o co chodzi, puszczę zdjęcie, no i przyznam się w końcu, co to jest, także zobaczycie sami, no ciekawe rzeczy, zobaczymy, może coś się uda wybrać z tego, także życzę miłego oglądania i dużo zdrówka Wam życzę, bo to jest najważniejsze, żeby było, bo bez zdrowia to wiadomo, jak to jest, a jak jest zdrowie, to i jest praca, i jest pieniądze, i są chęci i wszystko po kolei, tak? No, pozdrawiam Was jeszcze raz, Przemo, hej! No, mamy tutaj luźną mamy przeciwwagę. Widać, jak pracuje? Ładnie. Teraz zauważyłem na tym starym, na tym wale starym, co na złom idzie. O, śruba luźna. Ta też luźna. Proszę bardzo. Musiała na pewno dzwonić. No, nieładnie. Lecimy z koksem. Czyścimy tutaj te przylgnie pod tuleję. Ja do tego używam oberka. To jest szlifierka prosta, pneumatyczna, nie? Można elektryczną, ale ta jest mniejsza. I tutaj jest lamelka, papier ścierny. I nim tutaj sobie czyszczę te przylgnie.
Tak to mniej więcej wygląda. Teraz czyścimy tutaj te obsady, gdzie tuleja spoczywa. No i też oberek i szczotka druciana na krótkim włosiu. I tu trzeba wyczyścić elegancko. No, bardzo ładnie. Mamy wyczyszczone. Tutaj trzeba pilnować, żeby te przylgnie były. Tu ma być wyskrobane do białej kości. Ja uczulam zawsze wszystkich, bo tutaj siada nam tuleja. O. O, widzicie? O. To musi być tu ideolo. Z każdej rdzy, ze wszystkiego te narożniki. Ja mam taki dornik tu zrobiony, żeby nam tu nie podbijała tuleja. Później nic się tu nie działo. Pamiętajcie, że tutaj wartość 5 setek to jest dużo, więc to musi być bardzo dobrze wszystko wykonane. No i tak jak jest, o, wyskrobane idealnie, o, powierzchnia ma być świecąca. Mamy się w niej przeglądać. Tak ma być jak lustro. A nie potem mi tutaj wydzwaniają, że tuleja wystaje bez podkładek, że to, że tamto. A później mi wysyłają zdjęcia na maila, jak już rozebrali, a tam jak w misiu, czy co to, chyba w misiu to było, nie? Co tak o, talerz przetarła, śrubokrętem przykręciła i dobra. I jedziemy orać. Mamy już wyczyszczone. O, można zobaczyć samemu. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I zobaczcie, są delikatne wżery. Są i tego nie unikniemy. Dlatego pójdą dystansowe podkładki miedziane, 5 setek. I będzie wszystko grało.
Tak jest. No. Ale jest czyściutko, wydrapane. Teraz tak, tamte przylgnie też takie w miarę są. Nawet dają radę. Więc chyba tutaj polecimy na smalec. Chyba na sam smalec tylko założymy. Obadamy jeszcze. Jeszcze tą pierwszą. O, bardzo ładnie. Super. Dobra, tu mamy przygotowany już blok. Teraz bierzemy się za... Odwracamy go do góry kopytami i tam prujemy. No, tuleje mamy już pomierzone tutaj w bloku. Wartości tutaj trzymają te maksymalne wartości, czyli 0,5, przepraszam, 0,05, 0,06 setek. Wszystkie tuleje jak wkładacie, to tu one się mają obkręcać, pracować mają, o, luźno ma wchodzić tuleja. Zawsze ją trzeba, każdą jedną, o, tu ma być wyczyszczone dookoła, tak jak pokazywałem wcześniej. One muszą być tutaj ładnie spasowane i wtedy dopiero tutaj mierzymy. Tuleję dociska się z siłą 100 kg. Ja robię to poprzez tak, że daję sobie po przekątnej szpilki. Wystarczy, nie ma co cudować. No i potem tu sworznie jakieś tam stare tłokowe podkładki, żeby tutaj mniej nakrętką kręcić. Dociągam i wtedy dopiero mierzę sobie czujnikiem zegarowym, jakie są wartości, po prostu ile ten kołnierz tutaj wystaje ponad płaszczyznę bloku tutaj, nie? No dobra, teraz tak. Tuleję wyciągamy. Będziemy tuleję smarować. I teraz tak, tam zobaczycie sobie, o, tam są przylgnie bardzo ładne. Aż dziw, szczerze powiem. Naprawdę dziw, że tak po prostu zajechany kamieniem i w ogóle ten blok, ten silnik. A tutaj jest ok. Więc tutaj nie będę na żadne dodatki uszlachetniające wkładał. Tylko tradycyjnie na smar typu EUT43. Tawot, smalec, jak wy tam to wolicie, ze skwarkami, aby płynnie nam to wchodziło.
Na to będziemy montować tutaj, nie? Czyli tam wszędzie, tam i na tuleję, tu się posmaruje o-ringi po prostu smarem i na smar wciskamy tuleję. Tak to wygląda. Biorę się za wkładanie. Tutaj należy też pamiętać o tych otworach. Te tutaj, co są po lewej stronie bloku. Dlaczego? Dlatego, że tymi otworami do góry idzie płyn chłodzący, woda, co tam używacie, ale powiedzmy płyn, który opływa chłodnicę. On tutaj idzie, omywa, opływa tuleję, wychodzi do góry tymi otworami, idzie w głowicę i z głowicy przechodzi tu do kolektora wodnego i wypychany jest tutaj na termostat i do chłodnicy. Także te otwory są tutaj, tylko tutaj na czwartym cylindrze to tu było zakamienione, nie? Także pilnujcie tego, żeby też to ma być czyściutko. Tutaj bierzemy wiertło jedenastkę i lecimy. Sobie tu sprzęgiełko ustawiłem. No. Teraz tu mamy o elegancko czyste te otwory. No, tak jak mówiłem, tuleje są zdrowe, te przy linie tam. Także to ładujemy na smar. Dobra, bierzemy się za montaż tulei. O, teraz widać, bo tuleję mam już wprasowaną. O, i teraz będzie widać, o, ile tam jest miejsca teraz do tego, żeby płyn przeszedł i wychłodził tuleję. Ile tam jest teraz miejsca. A to wszystko w tamtym odcinku było widać, że jest wszystko niedrożne, nie? Ja tutaj dłubałem śrubokrętem, żeby dojść do tulei. To wszystko było w kamieniu. No, a teraz jest nówka. Dobra, wał mamy już tutaj wydmuchany, wygolony, <laughs> wymyty, zabezpieczenia odgięte, dociągnięte. Ta była luźna śruba, także zawsze warto nawet nowe wały jak macie, to te wały sprawdzajcie, dociągnięte przeciwwagi. Pamiętacie, w jednym z filmów tam był przykład nowego wału i stopy główne, przepraszam, przeciwwagi nie były dociągnięte, praktycznie się odkręcały ruchem klucza. No, także tutaj już mamy podociągane, zabezpieczone, ładnie. O, Elegancko. Teraz tak, broki wykręcone były, jak i górne, tak i tamte, nie? Tutaj te o, i te broki są na klej do gwintów wkręcone, nie mają prawa się odkręcić, doszczelnienie jest stuprocentowe, nic tam, żadnych zawiercin nie ma po obróbce, jest wszystko wymyte, wydmuchane. Także przystępujemy zaraz do montażu panewek w bloku i będziemy osadzać wał. Jeszcze sobie tutaj najpierw przypasujemy panewki oporowe, tak zwane pierścienie oporowe. Tutaj na stopie najpierw sobie przylukam, jaki tu luz mamy produkcyjny, 0,10 ma być, więc będziemy dążyć do tego, żeby utrzymać wartości produkcyjne. Mamy już pierścienie oporowe dopasowane, mamy luz produkcyjny 0,10, dyszek. Tutaj jak wkładacie szczelinomierz, to musicie przekręcić na całej długości ze szczelinomierzem, na całej szerokości. Szczelinomierz idzie razem. No i wkładacie praktycznie z każdej strony, gdzie byście go nie włożyli, to on ma tutaj wejść. Z której strony by nie wszedł, nie? Tu spróbujemy włożyć go. O, jest pięknie. I przekręcacie ze szczelinomierzem dookoła. O, praktycznie z jednej, a później wkładacie go z drugiej strony, tak? I ma się płynnie obracać tutaj nam. Także oporowe mamy już dobrane, założone, tak ma być. Dobra, montujemy teraz wał na blok. Wał mamy przykręcony siłą 100 Nm, 10 kg, stopy główne. Pozabezpieczałem już tak jak trzeba. Wcześniej przed montażem wału jeszcze tutaj wymieniałem ośkę koła pośredniego. Wprasowałem ją na klej do połączeń, do łożysk, do połączeń ciasnych, takich do 0,10 wartości pasowości 0,10. No, on dość ciasno mi wszedł, także nowa ośka ciasno weszła. Bałem się, że tu będzie ten. Kupiłem sobie też, już tutaj mam tą rolkę. No tu mam. Kupiłem sobie też tą rolkę naprawczą, wymiar naprawczy. Ona jest dwie dychy szersza i jest tutaj taka fazowana, nie? To jest taka ośka, wymiar naprawczy. To sobie też wziąłem, bo nie wiedziałem, jak to się mnie zachowa, ale udało się, że Że ta typowa gładka po prostu tutaj nakleją wprasowałem i trzyma. I będzie trzymać. No. Wał już mamy. O, i wał się kręci płynnie, o. Tak się ma wał kręcić. O. Ma się płynnie kręcić wał. Nie zacinać się ani nic. Tutaj luz ustawiliśmy poosiowy, mamy produkcyjny 0,10, tam 0,15, tak bardzo ciasno. Także jest ideolo. Dopasowałem te panewki tutaj. Ok. Nieraz tutaj z tymi panewkami się bawię, nie? Bo czasami jest tak, że jak się założy na przykład na nominał, albo założy się na pierwszy szlif, gdzieś powiedzmy te panewki, które na przykład na pierwszy szlif się założy, nie? 0,30. Kiedyś jeszcze robili takie 0,15 nadwymiar, ale już teraz ich nie ma. Teraz są 0,30, potem 0,60, 0,90 trzeci szlif. Więc tutaj jest nieraz tak, że za duży jest ten luz na przykład i wkładasz szczelinomierz na nominale na przykład i wychodzi 0,3. No to wtedy kombinuję tak, że jedną zostawiam nominalną, drugą wkładam 0,30, nie? Albo inaczej też, jak jest na przykład na pierwszym szlifie, to też tak kombinuję, że na przykład jedną daję pierwszy szlif, drugą daję drugi szlif, nie? Tak żeby, no wiecie, no trzeba tutaj pobawić się trochę, nie? Żeby ten luz tutaj wyłapać, bo nie zawsze po szlifie wychodzi idealnie. No i już, i co? Teraz będziemy zakładać garnuszki. Zaraz sobie ten bloczek obrócimy i będziemy sobie zakładać te tłoki na korbowody i będziemy wrzucać je w silnik. Ustawiamy sobie luzy, sprawdzamy, właściwie ustawiamy. Sprawdzamy luzy na zamkach pierścieni. Ja zawsze przed założeniem tłoka w cylinder, tuleję, zawsze sobie sprawdzam pierścienie. I to nie tak na chybił trafił, tylko na przykład sobie już poznaczyłem sobie, który tłok gdzie ma trafić i zestawy. I po prostu jak na pierwszy cylinder wchodzą dane te na przykład pierścienie, to je tu pasuje, nie? Tak samo tu. Nie robię na przykład na jednej tulei tego pomiaru. Tylko tu, gdzie mają trafić te pierścienie, to tutaj je mierzę. Bo mam wtedy 100% pewność, że tutaj jest ten wymiar i on tutaj trafi, nie? Chociaż one trzymają wszystkie wartości, te tuleje produkcyjne i tak dalej, ale ja wolę tak.
I zawsze jakbyście sobie chcieli posprawdzać takie coś przed montażem, to sobie wkładamy pierścień, tłokiem go podpychamy, tam gdzieś 2-3 cm, żeby on się nam wyrównał od tłoka. Wtedy równiutko wiemy, że równo jest pierścień. I dopiero teraz dokonujemy pomiaru. O, jest zameczek, piękny. Jak myślicie, ile będzie miał? Koło 0,4, nie? Wsadzamy szczelinomierz 0,4. Jest 0,4? Widać? Widać. 0,4. Jest. No i wsadzamy go tam. O, jest. No i wchodzi nam elegancko. A 0,45. Teraz zobaczymy. Teraz go tu wyjmiemy. Dobra, 0,45. No, 0,45 nie wchodzi. Nie wejdzie. Dobra. No to wiemy, że jest 0,4. I tak lecimy z każdym jednym pierścieniem. Tego potem sobie wyjmujemy. Tak. Odkładamy i wkładamy potem następną. Teraz nam się trafił chromowy. Napisami do góry dajemy. Tak. Przechylamy go w miarę równo, żeby nam tu, o, pod palcami. I teraz go tłokiem. O. Jest. Proszę bardzo. Bierzemy teraz szczelinomierz, powiedzmy 0,4. Wkładamy go. Wejdzie czy nie wejdzie? No, 0,4 nam tu nie chce wejść coś. O, wszedł, dobra, okej, zazębił. Siedzi. 0,4. 0,4. Widać? 0,4. Jest 0,4. I wkładamy go. O, jest ok, dobra. I tak robimy z wszystkimi pierścieniami. Wtedy jest stuprocentowa pewność, że te pierścienie zamki mają takie jak trzeba. Luzy produkcyjne na zamkach 0,35, 0,55 mm. Takie są luzy produkcyjne w tym silniku. Natomiast luzy kwalifikujące do naprawy to jest 2,5 mm, nie? To jest dla mnie stanowczo za dużo, bo tak naprawdę jak już mam 1,5 mm luzy na zamkach, to ja już krzyczę. 1,5, 2 mm, 1,8 mm, to ja już wtedy krzyczę. No, tak to wygląda.
Lecimy dalej, uzbrajamy.